Dzisiaj na tapetę wlatuje Bez gardy od Małgorzaty Falkowskiej. I może to nie jest historia, którą tym razem również ocenię jako 5 na 5, bardziej takie 4 na 5, ale wytłumaczę Wam, czym to jest spowodowane. Ponieważ ogólnie sama historia jak najbardziej mnie wciągnęła. Bohaterowie tacy, że naprawdę da ich się polubić. Mamy Jacoba z trudną przeszłością, no tabloidy to piszą o nim non-stop i ogólnie to taki wyjątek, tym razem nie żaden hokeista. <laughs> Tutaj mamy faceta żywcem wyciągniętego z oktagonu, który chce wyrwać się z tych freak fightów i trafić już do tej zawodowej ligi, więc faktycznie włożył kawał ciężkiej roboty w to, żeby mieć szansę w ogóle zawalczyć o taką możliwość. I mamy Lizzie, która z kolei stara się unikać tego błysku fleszy i jednak gdzieś tam woli to życie szarej myszki. Swoje niestety w życiu przeszła i tutaj no, kwestia jest głównie problemów rodzinnych, bardzo w sumie nieprzyjemnych problemów rodzinnych. No jednak tutaj w pewnym momencie ich droga zawodowa się łączy i dziewczyna po latach ponownie musi się spotkać z Jacobem. No i okazuje się, że gdzieś tam między nimi dalej coś iskrzy. Fakt faktem, trzeba przyznać, że ta relacja tutaj właśnie z drugiej strony, okej, rozumiem, że to jest ponowne jakby ich spotkanie, że już kiedyś coś tam między nimi się zadziało i stąd może to szybkie tempo i ta relacja naprawdę nabiera tutaj mega prędkości. Jednakże no właśnie to za szybkie tempo utrudniło mi takie pełne wczucie się w ich emocje, w zrozumienie tych ich zachowań. Mimo że jest to naprawdę urocza para i są tutaj dla siebie wsparciem. Jacob bardzo pomoże Lizzie. I to we współpracy z ojczymem od dziewczyny. Jednakże no, myślę, że ta historia miałaby większy, zdecydowanie większy potencjał, gdyby jednak miała troszkę stron więcej. Ze mnie jest gapa. Zapomniałabym wam powiedzieć o najważniejszym, bo uwzględnimy tutaj, że oni wcześniej poznali się w bardzo nietypowych relacjach. Mianowicie brali udział w takim no, reality show, coś w stylu tego, kiedy wiecie, ludzie łączą się w pary i na końcu jest to rzucanie kulą, ostateczna decyzja hajs, czy jednak miłość. No i tam Jacob z jednej strony zawiódł, ale nie oceniajcie go pochopnie.